Hamburg, miasto Maryi. Jesteśmy w ratuszu Hamburgu. Jest z nami arcybiskup Profittlich. Był w Hamburgu. Zamęczony, aresztowany 27 czerwca w 1941 roku, kiedy w Dachau w Oświęcimiu zamordowano czterech Salezjanów, w tym księdza Jana Świerca. I dzisiaj w Hamburgu, w mieście Maryi, gościem honorowym zostaje Udo Lindenberg, 7 wrzesień 2022. Tu jest list, jak sobie zrobił ksiądz, podobno katolicki, prezent na 60. rocznicę urodzin. W kościele Świętego Józefa na Drodze Krzyżowej powieszono obrazy Udo Lindenberga, 10 przykazań. Proszę, jakie to były obrazy. Więc on otrzymał list z życzeniami na 60. rocznicę urodzin, jak również z poleceniem, żeby odprawił mszę ekspiacyjną. Ale to był 2017 rok. Nie wiedziałem jeszcze, że już istnieje nowy kościół 20 religii od 2012 roku. Wszyscy zdradzili. To nie jest episkopat, to nie jest kościół. Potwierdziło się dopiero 28 kwietnia w 2019 roku. Byłem świadkiem profanacji Eucharystii w Karmelu Krwi Chrystusa w Dachau, ufundowanej przez biskupa Neuhäuslera, który był więźniem Dachau od 11 lipca 1941 roku, kiedy tutaj w Hamburgu zamordowano biskupa Płocka Leona Wetmańskiego, arcybiskupa Płocka Juliana Nowowiejskiego, który urodził się w dniu objawienia Matki Boskiej w Lourdes. Zamordowano rytualnie 28 maja 1941 roku, kiedy do Dachau przywieziono 303 Polaków, w tym Maksymilian Kolbe. To tak jak biskup Kozal już był więziony. A uwięził go, aresztował go burmistrz Dachau, Kramer.
Został rytualnie zamordowany w Dachau dla nowej religii, dni islamu, 26 stycznia w 1943 roku. Jesteśmy w Hamburgu, mieście Maryi, mieście świętego naszego apostoła Eucharystii. Temu zawdzięczamy Karmel w Wadowicach. Jutro 8 września będzie rocznica jego pierwszej komunii. Mieliśmy tutaj księdza, niezwykłego księdza Kocaka, który modlił się za księdza Michała Woźnickiego nieustannie. I tutaj, w tym ratuszu, dzisiaj jest rocznica otwarcia wystawy Solidarności. 7 września w 1990 roku. Także proszę wszystkich świętych, Ciebie, arcybiskupie Profie Piesiu, święty papieżu Benedykcie V, wszyscy święci. Ponieważ w Hamburgu od 10 lat jest Kościół 20 religii, prosimy o świętych biskupów i o mszę świętą trydencką, jak również o utrzymanie, przywrócenie Kościoła na Wronieckiej do kultu katolickiego. Matko Boża, Królowa Wszechświata, Gwiazdo Morza, ufamy Tobie. Wspomóż nas u Ojca naszego Niebieskiego, który obiecał nam to 1 lipca w 1932 roku, kiedy święcenia kapłańskie przyjął Bruno Rothschild, nawrócony przez Teresę Neumann z Königsreuth i jego matkę chrzestną, a chrzest miał w kościele Świętego Wawrzyńca. Święto Świętego Wawrzyńca 10 września, 10 sierpnia w 1928 roku. A święcenie kapłańskie otrzymał 1 lipca w 1932 roku, kiedy Eugenii Ravasco ukazał się Bóg Ojciec. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie.